Nastał wieczór. Jak widzicie, już dookoła jest ciemno. Jestem przy dość ruchliwej ulicy, tak więc dodatkowo mam światło z latarni tutaj stojących na poboczu. Zaparkowałem na takim malusieńkim parkingu przy ruchliwej drodze. Nie jest to jeszcze moje miejsce docelowe, w którym zamierzam dzisiaj spędzić noc, ale mam jeszcze trochę czasu, mam jeszcze troszkę energii, tak więc, żeby nieco zabić czas, sięgnąłem po książkę, o której powiem wam kilka słów. Tylko najpierw włączę jeszcze światło dodatkowo, żeby lepiej było widać. Zwykle czytam, daję radę tutaj przy świetle tylko tych latarni. Natomiast dodatkowo jeszcze włączyłem taką lampkę tutaj przy lusterku. Sama książka Cody'ego Landina, Gdy rozpęta się piekło. Poradnik survivalowy na czas kataklizmu. Takie hasło reklamowe. No, książka gdzieś ukierunkowana na przetrwanie w warunkach miejskich, czyli w takich, w jakich właśnie się znajduję. Zabrałem ją, żeby troszkę tutaj zabić czas w trakcie tego tygodnia. Przeczytałem już trochę. Pierwsze 100 stron gdzieś tak jest mniej więcej za mną. 100 stron to jest mniej więcej 1/3 tego podręcznika. Tak więc jeszcze sporo, sporo mam do przeczytania. Nie będę tutaj <laughs> ryzykował żadnej recenzji. Przede wszystkim trzeba by doczytać taką cegiełkę do samego końca, żeby móc o niej się wypowiadać. Ale co warto zaznaczyć już teraz? No właśnie, książka w samochodzie. Jeżeli musimy zostać nieco dłużej, mamy czas, którego no już nie będziemy mogli spożytkować jakoś aktywnie i konstruktywnie. Można właśnie zagłębić się w lekturze. Sposób, w jaki ja czytam książki, zwykle sprowadza się do tego, że znajduję spis treści. O, tu jest na początku z takim eleganckim karaluchem zaznaczonym. Znajduję spis treści i przeglądam same tytuły poszczególnych rozdziałów czy podrozdziałów i staram się najpierw sam pomyśleć, pogłówkować, pokombinować, co takiego autor mógł zawrzeć w danym rozdziale. Czyli co tak naprawdę, jakie informacje tam się znajdują. Z czasem, gdy no, coraz dłużej już zajmuję się tematyką survivalu, oczywiście na temat każdego z tych rozdziałów wyszczególnionych w spisie treści mogę powiedzieć coraz więcej. Tak więc jeszcze zanim trafię na główną tutaj treść książki, staram się wyobrazić sobie, co autor mógł pisać na temat poszczególnych właśnie zagadnień, haseł i tytułów rozdziałów. Dość ciekawa zabawa, no i taki egzamin też dla samego siebie. Książka no wtedy może troszkę mniej zaskakuje, Ale my uczymy się chyba przez to jeszcze lepiej, weryfikujemy swoją wiedzę. Właśnie szykuję się do kolacji. Jestem już trochę głodny, tak więc z plecaka, który jest standardowo w wyposażeniu tutaj bagażnika, mam takie zawiniątko, jest reklamówka, tam jest trochę jedzenia, jakieś konserwy, jakieś zupki chińskie, jakieś daktyle, takie płatki owsiane błyskawiczne, tak więc coś, co można szybko i prosto podgrzać. Na razie kładę tutaj na podłogę, pod kierownicę. Natomiast na wyposażeniu <laughs> bagażnika jest też odziedziczona po tacie butla gazowa, taka niewielka, turystyczna. Ja jeszcze na nią poświecę. O, myślę, że teraz ją będzie troszkę lepiej widać. To jest bardzo prosty camp gas. No, stara butla, natomiast najważniejsze, że działa. Mój tata już teraz rzadziej jeździ w góry, tak więc ja taki sprzęt mogłem zabrać i tutaj wrzucić do takiej skrzyni włożonej w bagażniku. Sam gaz, myślę, że to jest jego zaleta, jeżeli chodzi o używanie, taka najważniejsza zaleta, że można go używać właśnie w takich zamkniętych przestrzeniach, czy to we wnętrzu namiotu, czy też w... Tu chowam zapalniczkę. Czy też w chociażby samochodzie, tak? Na jakimś takim awaryjnym postoju. Na takim kubeczku, który właśnie też jest wewnątrz plecaka, takiego bagażnikowego. Zaraz będę sobie podgrzewał herbatę. Na razie gaz gaszę, żeby go oszczędzać. Miałem termos właśnie z herbatą. Już to zdążyło wystygnąć 3 razy, bo to jeszcze herbata jest <laughs> z Olsztyna przywieziona. Natomiast podgrzeję sobie w tym kubeczku, a dalej pewnie jakaś kolacja, dzisiaj może na sucho, właśnie z tamtych zapasów z plecaka. Warto tylko pamiętać oczywiście o tym, że nawet jeżeli posługujemy się gazem, zadbać o to, żeby było we wnętrzu naszego schronienia przewiewnie, tak? Tak więc ja tutaj, zobaczcie, uchyliłem szybę, mniej więcej na 3 palce, jest przestrzeń, dodatkowo też inne okna też są uchylone. Chodzi o to, aby tutaj nie parowało zbyt mocno to wszystko, no i aby nie zużyło tam całego tlenu. Tak więc zaraz kolacja, ciepła herbata, no i dalej już będę się szykował do snu. Niedawno się obudziłem. Nocowałem w miejscu, w którym wcześniej znalazłem taką fajną zatoczkę przy drodze.
Natomiast jeszcze przed wschodem słońca, jeszcze przed wzmożeniem się ruchu w tej małej bocznej uliczce, w której zaparkowałem, zanim tam ludzie się rozbudzą i zacznie się taka dzienna aktywność, no ja już teraz odjeżdżam z tego miejsca, już odjechałem z tego miejsca, no i kieruję się znowu do tego kompleksu leśnego, w którym byłem wczoraj. A teraz kilka słów na temat racji żywnościowej SRG-1, którą dodałem do wyposażenia swojego bagażnika. No dobra, po kolei, co my tu mamy? Wojskowy zestaw do gotowania, czyli taka prosta kuchenka oraz tabletki, paliwo stałe. No i dodatkowo jeszcze dodane są zapałeczki, takie sztormowe, z takim powiększonym ładunkiem siarki. Tak więc trochę tego tutaj w środku jest. Woreczek foliowy. Tak więc taki zestaw, pudełeczko, no nieco większe niż paczka papierosów. Tutaj mamy 4 kubeczki, takie tekturowe, a dodatkowo słodycze w postaci cukierków, gum do żucia, jakichś tam jeszcze dodatków, jest jakaś lignina, tak więc tego typu kubki. Baton zbożowo-owocowy o smaku żurawinowym, zapakowany w taką srebrną folię. Cukier, pieczywo chrupkie, żytnie. Tutaj tabliczka czekolady, mieszanka owoców liofilizowanych. Tutaj co mamy? Jeszcze więcej cukru. Są takie sztućce, czyli łyżeczki, widelce, plastikowy nożyk i serwetka. Jest tutaj również karta informacyjna, dokładnie ile czego. Cukier. Tutaj mamy znowu pieczywo chrupkie. No i są konserwy. Większe i mniejsze. Łącznie 4 sztuki, dwie duże, dwie małe. Dodatkowo każda z nich ma taką plastikową pokrywkę. No i oczywiście oczko, taki uchwyt do ich otwierania.
Suchary specjalne, szkoda tylko, że dwie sztuki, wróć, cztery sztuki. Jest również mały miodek, jest również klasyka z esek, czyli to, co się zawsze rozpada, czyli taki mały dżemik. No i to wszystko. I bardzo fajny worek, który na pewno można wykorzystać na wiele różnych sposobów z grubej zielonej folii. Tak więc, jeżeli chodzi o taką indywidualną, polową normę żywienia SRG1, no to by była cała jej zawartość.